Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Robert Fryczkowski i jestem trenerem. Dzisiaj chciałbym z Państwem omówić pewne rzeczy takiego połączenia emocjonalnego, emocjonalno-rozumowego i jakby przeanalizować wspólnie z Państwem proces kształtowania się pewnych potrzeb, marzeń, dążeń i innych rzeczy. Kiedyś pokazywałem Państwu mianowicie tutaj takie zdjęcie takiego małego szkraba, trzy albo czteroletniego, nie pamiętam już, na zdjęciu jest napisane, ale nie mogłem teraz tego zdjęcia gdzieś znaleźć, bo je schowałem. Trzy albo czteroletniego szkraba, który yy, siedzi na motocyklu M Z E T Z dwieście pięćdziesiąt. To muszę Państwu powiedzieć, to się działo w Lubsku na rynku przed fotografem. Mianowicie, kiedy byłem takim malutkim szkrabem, stała tam M Z K E T Z K właśnie i muszę Państwu powiedzieć, że na tamte czasy M Z K E T Z K była pojazdem z kosmosu. Teraz nie ma takiego motocykla, który by robił takie wrażenie. Ona miała na przykład dwa takie indywidualne, kremowe fotele, takie kanapy wygodne z gąbki. Miała wspaniałą kierownicę super rozwiązaną, miała mm, wspaniale rozwiązany reflektor, taki drapieżny, miała piękny błotnik, który jednocześnie był wspornikiem wahacza, bo zdaje się, że miała wahacz pchany. To było bardzo dobre, cudowne, wygodne rozwiązanie. Eee, aczkolwiek no, na piasku to wiadomo, shima, gleba i do widzenia. Ale no, to nie był motocykl do jeżdżenia po piasku, to nie było enduro. Miał wszystko zrobione w ten motor genialnie. Nie wiem, czy miał zakryty łańcuch, co na tamte czasy uchodziło za w ogóle... Miał na przykład taką tylną, niklowaną, taką rurkową lampę. To było arcydzieło. Ten motocykl to teraz, żeby zrobić takie wrażenie, to trzeba by przyjechać chyba jakimś motocyklem takim typu, nie wiem, Tomahawk jest taki, że tam kierowca leży na nim, czy jakimś Boss Hossem, no, no nie wiem, czy czymś takim, żeby przyjechać, no to może by zrobiło podobne wrażenie. Ale na tamte czasy ten czarny zwykle z kremowymi siedzeniami, z kierunkowskazami, taki miał piękne, łezkowate obłe kierunkowskazy, te kierunkowskazy, rozumiecie? Kiedy były W F M-ki, kiedy były te W S-ki, W S-ki przy tym to wyglądały tragicznie, a W F M-ki no jeszcze lepiej, bo W F M-ka miał jakiś styl, a W S ka, no nie wiem, to było po prostu przerażające, przerażające. Były ładne motocykle też jeszcze jakieś różne, ale na przykład taka W S ka zwykła sto dwadzieścia pięć to przy tym wyglądała no padakowato, a stara W M K, W F M ka jeszcze na tych yy, Wąskich bębnach na przykład. Może Junak mógł się z tym trochę równać, bo był taki fajny, czterosuwowy, ale to Junak wyglądał archaicznie. E T Z-ka była po prostu pojazdem z innego świata. To tak jak, o, ona była taka, jak teraz by macie taki parking w Radzyniu Podlaskim albo w Parczewie. Wiecie, jak wygląda parking w Radzyniu Podlaskim albo w Parczewie. Golf, Golf, Passat, Golf, Golf, Passat, Citroen. Nie wiadomo skąd, przyjezdny jakiś z Warszawy. Golf, Passat, Golf, Audi, Audi, Passat, Golf. No bo wiadomo, niemieckie to nawet wiadro jest dobre, dziurawe. No, no tak, no ale powiedzcie, czy nie mam racji, że tak wygląda parking w Radzyniu Podlaskim albo w Parczewie. Pozdrawiam Parczew. I właśnie to tak, to teraz jakby w takim parkingu, takim wiecie, stoi jakiś tam Siena, coś tam, jakieś tam Palio, coś, tam jakiś Golf, dwójka i nagle zjeżdża, no nie wiem, Audi e-tron albo Tesla, najnowsza, ten taki najlepszy model. O, to była taka Tesla tamtych czasów. O, można tak powiedzieć, że efekt wrażenia był jakby, jakby wtedy Tesla się, jakby teraz Tesla się gdzieś pojawia, no to ciągle, pomimo taka, taka duża, wypasiona ta Tesla, no to taki jest efekt, wow, tak zaglądamy, ten monitor oglądamy, no fajne. I pamiętam, że tam stał właściciel przed tym zakładem fotograficznym i moja babcia zapytała mnie, zapytała właściciela, czy mogę wnuczka posadzić na tym motocyklu i zrobić mu zdjęcie. A on powiedział, proszę bardzo. I tu do, zmierzam do mm, pierwszego węzła tej historii. Nie wiem, czy Państwu to już opowiadałem, ale wtedy, kiedy usiadłem, to w moim serduszku czterolatka pojawiła się magia, pragnienie, poczucie siły, miłość. Wszystko się pojawiło. Ja pamiętam to uczucie, pomimo że ono było tyle lat temu, powiedzmy pół wieku temu, no, że to się pojawiło pół wieku. Ja pamiętam to uczucie, kiedy ja usiadłem na tej M Z C, nie dosięgałem jeszcze nigdzie, prawda? Tam to musiałem tak wyciągać ręce, żeby położyć na tych, nawet nie wiem, czy na manetkach położyłem, czy na tych rurkach, ale nagle poczułem moc tej maszyny. Ona była dla mnie tak gargantuicznie ogromna, gigantyczna. No przecież jakby ktoś jej nie trzymał, to ja bym runął z tym motocyklem i pewnie się może zabił nawet, prawda? Jakby ktoś go uruchomił, to bym się rozpłakał z przerażenia. Ale wiedziałem, że kiedyś będę duży, kiedyś będę duży, będę miał mocne dłonie i ciebie jak krzew róży od burz i od wichrów osłonię. To taki wiersz mówiłem swojej babci kochanej. No i że będę duży, że ten motor, który teraz jest gigantyczny, jest niewiarygodny, jest absurdalny w swoich gabarytach, tak? Że ja ten motor kiedyś okiełznam, że kiedyś usiądę na nim, uruchomię silnik i przejadę się tym motocyklem. Wiedziałem to wtedy. Czyli zobaczcie, co nastąpiło. Poczułem tak niesamowity konglomerat uczuć, prawda?
Że które zakodowały mi w mózgu, będę miał motocykl. Ja całe życie wiedziałem pewne rzeczy, że będę miał motocykl na przykład, ale nie na zasadzie takiej próżności. Ha, będę miał motocykl. Na przykład nigdy nie chciałem mieć jakiegoś nowoczesnego, drogiego auta. Nigdy. Bo uważam to za zbędne, jakieś te, te monitory, to coś w środku. Nie wiem, ja uważam, że to jest zbędne. Po prostu, a może jestem po prostu starym piernikiem, który nie nadąża za nowościami. No, to też tak może być. Ale zawsze lubiłem jakieś takie auta z takie proste w formie i tak dalej. I tak samo tutaj. Zawsze wiedziałem, że kiedyś usiądę na takim motocyklu, dodam gazu i on mnie poniesie. Wtedy to uczucie poznałem. Wtedy wiedziałem i wtedy, jak trochę dorosłem, miałem już dziesięć lat, dziewięć, to dziewiąta godzina rano. To moja babcia chciała mi kupić Pegaza. To był taki piękny motorower. O Jezu, czemu go nie, Polska nie produkowała, który miał odprężnik, nie miał biegów, właśnie dlatego mi chciała go kupić i polegało to tylko na tym, że miał bardzo niski przekrok, czyli można było jeździć w ten sposób, żeby na przykład stać na podnóżkach czy na pedałach i po prostu no tak jeździć, nie siadając nawet, i wystarczyło dodać gazu i on jeździł. I miał z tyłu bak, co mi się tak podobało i prawie otarliśmy się o zakup, gdyby nie to, że a się bałem, że babcia mi go kupi, bo, bo a jak nie będę, nie, dam, nie poradzę sobie z nim, wiecie, to nie było takie proste. To trzeba było poznać wtedy, świe, wtedy świece mostkowały, wtedy to, tamto, a ten Pegas był po prostu genialny. Miał odprężnik, miał wspaniały silnik i to były bardzo dobre motocykle, motorowery. I, ale potem wsiadłem na motocykl, na motorower mojego taty, służbowego Komara dwa, który miał pedała. Małe takie wahaczyki z przodu, które tam nic nie dawały, ale coś już dawały. I miał biegi w rękach. Pamiętam, takie kremowe manetki miał. I miał tutaj gaz i hamulec, a tu miał sprzęgło i tak jedynkę się brało, ciach, potem ciach zero i dwójkę. I ta dwójka sama wskakiwała w zasadzie. Jak się wcisnęło sprzęgło, to ona tak wskakiwała. Bardzo to jest fajne. Ja właśnie rozważam zakup, no zobaczymy jak to będzie. E, właśnie jeżeli miałbym sobie kupić taki motorower dla przyjemności posiadania czegoś takiego, to tylko z biegami w rękach. Dlaczego? No właśnie ze względu na to, że uważam, że te biegi w rękach to nadają smak temu wszystkiemu, że to się siedzi, jedynka, ciach, dwójeczka, to było piękne. I nie sięgałem nawet nogami do, do silnika, nawet do silnika nie sięgałem i mój tata, bardzo fajny, i mama, zamiast powiedzieć: syneczku, to nie dla ciebie, zobacz, jesteś za mały, tak jak powiedziałoby osiemdziesiąt procent rodziców, to jest nie dla ciebie, to jesteś za mały, no zobacz, nawet nie sięgasz, a co będzie, jak się przewrócisz? To tata poprosił pana Nieważne, jak się nazywał, pamiętam, ale nie powiem. Pan, on się nazywał pan Jóźwiak. Pan, pan Jóźwiaka się nawet poprosił, to on był tam stróżem w tym P G R-ze i pan, P G, pan stróż po godzinach dorabiał w ten sposób, że był asystentem pana Panicza, czyli mnie. I po prostu on mi ten motorower uruchamiał, sadzał mnie ten motorower, ja zwisałem nóżkami tak, no nie sięgałem nigdzie, ale wszystko miałem pod obsługą, bo miałem hamulec, gaz, sprzęgło i biegi, czyli wszystko, co potrzeba było, było. I on mi tak rozpędzał, biegł ze mną, jak już ja jechałem, to jechałem i potem na końcu łapał mnie. Jak już słyszał, że jadę, że wracam z jakichś tam wojaży, słyszał ten motorower, no to podchodził pod dom, tam to niewiele go kosztowało, a i łapał mnie, czyli po prostu przejmował mnie jakby z tym motorowerem i ja mogłem sobie spokojnie zejść, on mi go gasił. I zobaczcie, jakie to było ryzykowne z punktu widzenia takiego dzisiejszego B H P, no to kto by puścił dziecko, które nie dosięga nawet nogami do silnika komarka? Bo to był taki z jednym takim siedzeniem i miał bagażnik. No przecież gdyby ten komarek mi zgasł, albo zdławiłbym go, albo wpadłem w jakąś kałużę, albo pies by mi zajechał drogę, albo zabie-, zabiegł drogę, albo cokolwiek i ten motor by mi zgasł, to przecież ja bym runął razem z tym motorowerem. Mógłbym sobie zrobić na przykład krzywdę. Ale nie zrobiłem sobie krzywdy. I to jest najważniejsze, że te uczucia tej ekstazy, ale już naprawdę zostały powtórzone w akcji. Ja po prostu usiadłem na motor i ja pamiętam, kiedy po raz pierwszy włączyłem drugi bieg. Zawsze jeździłem na jedynce. I ten pan Jóźwiak strasznie się wkurzał. Yy, no bo mówił, włącz dwójkę, no przecież to się jeździ na dwójce. Ja mówię, włączyłem. Nie włączyłeś, słyszałem, że wyje silnik. I ja tak na tej jedynce jeździłem i w pewnym momencie odważyłem się jakimś takim heroicznym aktem odwagi, wiecie, dziecka. Zrobiłem tak, nacisnąłem sprzęgło, ciach, dwójka. I on nagle zaczął tak uuu, i przyspieszył. I ja poczułem, że on teraz, ten silnik pracuje we właściwym, że on zaczął nie wyć tymi obrotami, tylko pracować, że ja przyspieszyłem, że wiatr wieje, że ogarniam wszystko. Tam była taka wokół P G R-u taka droga, taki czworobok. I te czworoboki zaliczałem kolejne, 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 kolejne. I pan Jóźwiak mnie łapał, i pan Jóźwiak mnie wypychał. I to była po prostu ekstaza, kiedy wzmocniło się i to pierwsze przekonanie dziecka, będę miał motor, przerodziło się w jakąś absolutną pewność, w jakieś takie absolutne przekonanie. I potem były różne motory, potem były różne inne rzeczy. I w tej chwili mam zwykły, skromny motor, mam starą, już używaną, ale w idealnym stanie, takim naprawdę gabinetowym. Znaczy, jeżeli motor enduro może być w takim stanie gabinetowym, ee, D R K trzysta pięćdziesiąt, uważam, że to jest genialny motor, brakuje mi tylko rozrusznika.
bo jednak przydałby się, ale go nie ma. Natomiast jeśli chodzi o jakość wykonania, o, o, o dynamikę tego motocykla, to to jest motocykl, którym ja na przykład jeżdżę w takie bliższe podróże sobie, na przykład gdzieś tam na Mazury mogę wyskoczyć, czy na przykład do Lublina często nim jeżdżę latem, czy jakieś sprawy załatwiać po Warszawie. Jest po prostu genialny pod tym względem, jest po prostu zrywny, jest dynamiczny, jest no, oszczędny, no to tak, do tego, ale no, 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 no jest to w miarę oszczędny, jak się tak jedzie, tak bez tych zrywów, to, no, no, no to jest jakiś tam. Ale generalnie jest bezobsługowy, jak się dba, wymienia oleje, płyny w lagach, tu, tam, wszystko na czas, to on po prostu się nie psuje, odwdzięcza się zupełną bezawaryjnością. Wspaniała rzecz, dobrze wykonana z najlepszych materiałów i mam go po prostu i, i nie wyobrażam sobie życia bez tego. No, to jest skromny produkt za parę tysięcy złotych, już bardzo taki no leciwy, ale, ale go kocham normalnie, bo on mi daje takie poczucie wolności, kiedy na niego siadam, kiedy czuję to bicie serca, kiedy, kiedy dodaję tego gazu, mam z tyłu wymienioną zębatkę na większą, a więc on ma fajne przyspieszenie, no bo jestem cięższy, więc Kacper, taki znakomity mechanik spod Warszawy, spod Kampinosu, właśnie założył mi z tyłu większą zębatkę i podwyższył kierownicę. I to uczucie, prawda, kiedy mogę sobie na przykład jechać, jak zmęczony jestem na stojąco. Tym prostym motorem jednocylindrowym, prawda, trochę wibruje, trochę już, już jest stary, nie ma rozrusznika, ale kocham to uczucie tej wolności. Dlaczego Państwu tą całą historię opowiadam? Bo ona jest ważna. Bo wszystko mogło potoczyć się by inaczej. Na przykład babcia nie posadziłaby mnie wtedy na motocyklu. Nie posadziłaby mnie, powiedziałaby, a Boże, to niebezpieczne, a niech to dzieciak sobie usiądzie. Nie, proszę pana, bo to się jeszcze przewróci, a co mu się stanie, prawda? Czyli nakarmiłaby sytuację swoimi lękami. Potem powiedziałbym, tata, ty masz komarka służbowego. Miał takiego bordo, ciemnobordowego Komar dwa. Pamiętam, był taki napis stylizowany czarny z żółtym poddrukiem. Boże, jaki ten komarek był niesamowity. Ach, proszę państwa, no naprawdę to teraz to jakiś naprawdę dobry Burgman robi takie wrażenie, jak wtedy tamten komar robił na wsi. To ja bym powiedział, po, pojeżdżę na komarku, aby mi powiedzieli rodzice czy mama, no przecież ty nawet do tych pedałów, bo on był na pedała. Kręciło się, do przodu się zapalało, do tyłu hamowało. Przecież nie dosięgasz, jak dorośniesz, to będziesz sobie jeździł. I co by było? I być może obudziłbym się w, do tego projektu kiedyś, ale być może nie. Może byłby zabity przez, przez tych, no, przez moich jakby wychowawców. Ja pamiętam, że kiedy miałem motorynkę, to był tutaj u nas taki mój przyjaciel, bardzo fajny, z którym utrzymuję do tej pory kontakt, przyjechał z rodzicami i on też zapragnął mieć motorynkę. I jego rodzice bardzo dobrze zarabiali, bo byli przedsiębiorcami na tamte czasy i to, to był po prostu dla nich zakup taki. I ta, ale ta matka była cały czas w stanach lęku. Cały czas lękowo, lękowo. Nie to, nie tamto, nie, nie dotykaj, nie tego, bo tu cały czas była taka, taki cyrk wokół niego robiła. I on powiedział, mamo, chcę mieć taki motorower.
Mój ojciec wtedy powiedział, kiedyś jak powiedziałem, że chcę mieć motorynkę, powiedział, tak, jedziemy kupić. A ona powiedziała, syneczku, pamiętam tak dzisiaj, to było tu na podwórku, my z tatusiem jak dorośniesz kupimy ci samochód, a nie taki motorower. I to wtedy było tak słabe, tak żałosne, że nawet jako dziecko czułem, że to jest wielka chujnia. Że tak dzieciakowi powiedzieć, że jak dorośniesz, słuchajcie, dla dzieciaka czternaście, trzynaście lat, jak dorośniesz, rozumiecie, za drugie tyle życia, tak, dwadzieścia osiem lat, to jest osiemnaście lat, czternaście mam, to za osiem, no to za cztery lata będzie miał osiemnaście, ale jak dorośniesz, no to wiadomo i tak dalej. To jest jakiś, no nie wiem, dla trzynastolatka to to jest za pięć lat. To słuchajcie, to jest w ogóle, no i ja nie wiem, on w końcu tego motoru nigdy już nie kupił, samochodem jakimś tam jeździ. Czy jest szczęśliwym człowiekiem? Nie wiem, bo powiem tak oględnie, nie wiem. Natomiast to wtedy wywołało we mnie niesmak, bo zrozumiałem, że on powiedział, mamo, mam pewne marzenia. To znaczy nie chodzi o to, żeby sprostywać każdemu jakby żądaniu dziecka i mamo, chcę motor, proszę, ale chcę tamto, proszę, ale chcę Nintendo, proszę. Nie. Ja pierwszą wieżę stereo, jaką miałem w życiu, kupiłem sobie tak naprawdę od przyjaciela, w, jak, jak byłem na Saksach w Danii. To pierwszą wieżę kupiłem sobie, a pierwszą taką dobrą wieżę zachodnią kupiłem, jak pracowałem w Centertelu jako dorosły mężczyzna w, w sklepie Panasonica. No bo była świetna ta wieża, o kurde. Ojejku, to na tamte czasy to była z kosmosu. No to pierwszą taką wieżę kupiłem właśnie ze wszystkimi jakimiś systemami niesamowitymi. No to niesamowita była po prostu ta wieża. To pierwszą kupiłem jako dorosły człowiek, więc nie byłem rozpieszczany, ale ten motor był dla mnie taki ważny, taki istotny, taki... To było coś, co nakarmiło moją duszę, moje serce i zaprogramowało. I teraz nie wyobrażam sobie życia bez motocykla. W sensie takim, no nie to, że nie wyobrażam, no bo wiadomo, że jakbym na przykład miał, nie daj Boże, jakieś skomplikowane złamanie nogi, czy coś bym się, no to wiadomo, że musiałem z tego zrezygnować, ale póki jeżdżę, póki on zapala, póki jestem w stanie go uruchomić, to, to przeżywam tą ekstazę przemieszczania się, tego wszystkiego, że mogę sobie zaparkować gdzie chcę, podjechać gdzie chcę, że po prostu to jest cudowne. Nawet jazda w deszczu, jak się przemaka, to ona na początku złości, ale potem to jest takie, że wszystko ma się mokre, nawet majtki. Ah, dobra. Po co to Państwu mówię? Nie po to, żeby się chwalić, tylko żeby powiedzieć, że człowiek jest w stanie kontynuować i robić pewne projekty, których uczucie zna. Więc jeżeli na przykład ktoś będziemy chcieli, żeby... Więc dlatego właśnie na przykład jest taki problem z dawaniem miłości, przez kogoś, kto tej miłości bezwarunkowej czy akceptacji nie poznał. To jest tak trudne. Jeżeli ktoś nie poznał bezwarunkowej miłości i akceptacji, nie takiej kochamy cię, no ale byśmy cię bardziej kochali, jakbyś miał piątkę z matematyki. <laughs> Tylko jeżeli chodzi o miłość bezwarunkową, jeżeli ktoś nie doświadczył tej miłości bezwarunkowej, nie zostały te bodźce powtórzone, to potem w dorosłym życiu będzie mu bardzo trudno, jeżeli w ogóle, okazywać te uczucia, ponieważ on ich jakby nie zna. Nie można dać tego, czego się samemu nie ma w nadmiarze. Żeby dać to uczucie miłości, trzeba być samemu nakarmionym miłością do syta. Żeby dać komuś uczucie akceptacji, trzeba być nakarmionym uczuciem akceptacji do syta. Żeby dać komuś uwagę, trzeba być nakarmionym uwagą do syta. Tak? Przypuszczalnie, gdybym ja nie był nakarmiony tymi dla mnie wtedy ekstatycznymi uniesieniami, kiedy siedziałem na tym motocyklu i wtedy jako czterolatek powiedziałem, kocham ten motocykl, po prostu to nie był mój oczywiście, kocham to urządzenie, chcę takiego, pragnę taki, będę taki miał. Kiedyś będę dorosłym mężczyzną, który usiądzie na tym motocyklu, nie w sensie na tym egzemplarzu, ale rozumiecie Państwo, i usiądę i poczuję, kiedy on mnie niesie. Minęły lata i siadam teraz na D R C, słyszę bum, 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 bum. To jest jednocylindrowy singiel. Dodaję gazu i słyszę takie i on wycina. I to jest ta ekstaza. Kiedy po prostu czuję to przemieszczanie się. Ale to się zapoczątkowało wtedy. To było potem, kiedy godzinami jeździłem komarkiem i to była dla mnie ekstaza. Godzinami tym komarkiem jeździłem, ja po prostu nie, nie jeździłem komarkiem, ja po prostu przemieszczałem się gwiazdolotem. Ja byłem nad człowiekiem, ja, przemiesz- ja mogłem być w jednym krańcu P G R u, a za trzy minuty w drugim, a za trzy minuty znowu w tamtym. To, to, to było jak gwiazdolot, to było, to, to było ekstaza, to było niesamowite. I dlatego teraz to przeżywam, dlatego teraz jak ktoś mówi, że muszę mieć motor, czy powinien kupić, ja mówię, tak, kup motor, tak, to jest, to jest niesamowity mężczyzna, powinien mieć motor, kobieta zresztą też, oczywiście. Motor to jest najważniejsze, bo kiedyś kowboj miał konia, no teraz to wiadomo, że koń, no nie będziesz go trzymał w garażu, no a, a motor to tak, zawsze możesz, Boże, jakie to jest ekstatyczne.
I właśnie możemy dać tylko to, co przeżyliśmy, co przepracowaliśmy i czego mamy w nadmiarze. Więc jeżeli chcemy, żeby nasze dziecko w przyszłości dawało komuś uwagę, musimy dawać uwagę jemu teraz w nadmiarze. Ono nie da, nie wymyśli se tego samo. Znaczy wymyśli, ja znam wielu pajaców, którzy mają motory. To nie są motocykliści, to są pajace. Po prostu w korpo koledzy se pokupowali Harley'e, no to on też se kupił Harley'a. Ale on tego w ogóle nie czuje, nie rozumie. Patrzy się na ten trzęsący się silnik. Tuk, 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 tuk. Raz się przejedzie, poza tym jest takim harley'owcem z dupy, że on jedzie Harley'em, a za nim żona suwem z kurtkami, termosami. Harley'owiec, jak z koziej dupy trąba, to, to po prostu, no, no rozumiecie, jakie to jest żenujące, no on jedzie, a za nim dziesięć kilometrów żona i on przez interkom se tam, no, żenujące, no to, to nie jest Harley'owiec, to jest pajac, który kupił Harley'a. No i chodzi o to, że ktoś będzie próbował coś zrobić, będzie próbował być tym motocyklistą, ale jeżeli nie będzie znał tego uczucia, to potem będzie bardzo trudno. Trudno stać w dorosłym wieku się Harley'owcem. Mi się wydaje. W Lublinie był taki gość, który jak był dzieciakiem, to znalazł porzuconego Harley'a Davidsona po żołnierzach. Zaciągnął go do domu, naprawił. Jak był dzieciakiem, tam miał czternaście czy piętnaście lat, zaczął nim jeździć. Dziwne, że mu go nie zabrali. To była taka legenda lubelskiego motocyklizmu i ten gość chyba do lat dziewięćdziesiątych czy do dwutysięcznych, do dnia swojej śmierci, cały czas jeździł tym Harley'em. Prawdopodobnie gdyby mu koło pięćdziesiątki dać tego Harley'a, to powiedziałby, zwariowałeś? Ale to się u nim narodziło. Jeżeli narodzi się w nas poczucie miłości, jeszcze nadmiaru tej miłości, to damy to. Jeżeli narodzi się poczucie uwagi, damy to. Jeżeli ktoś będzie przywiązywał do nas uwagę i urośnie to w naszym sercu, to my będziemy dawali uwagę. Ale jeżeli tego nie dostaniemy, kiedy mamy to dostać, to potem z dupy tego nie wymyślimy, bo nie da rady tego. Nie można dać czegoś, czego uczucia się nie zna. Jeżeli bym nie znał tego uczucia, to prawdopodobnie teraz nie kupiłbym sobie motocykla, tylko mówił, pierdzielił, nie no, motocykl to niebezpieczne, bo w samochodzie to chroni mnie karoseria, a motocykl to co, no jestem bezbronny, a poza tym kierowcy nie dostrzegają, motocykl to jest pierdolenie tak naprawdę. Jeżeli ktoś kocha jeździć motocyklem, to ma oczy dookoła głowy i nie pozwala sobie na jakieś wypadki. A czy w sensie, no, że bywa różnie. Też miałem wypadek na motocyklu, ale i samochodem też miałem. Więc chodzi o to, że po prostu sami rozumiecie, to są tylko wymówki. To są tylko wymówki. Więc Jeżeli chcemy, żeby nasze dzieci kochały, kochajmy je w nadmiarze. Jeżeli chcemy, żeby uważały na innych ludzi, uważajmy w nadmiarze. Jeżeli by chcemy, żeby były moralne, to pokazujmy im nasze życie jako pewien wzorzec postępowania w nadmiarze. Jeżeli chcemy, żeby nie były zrzędliwe, nie zrzędźmy. Jeżeli chcemy, żeby były tolerancyjne, ale nie wyrozumiałe dla patologii, tylko tolerancyjne dla ludzkich słabości czasami, to że to bądźmy dla, czasami dla nich wyrozumiali. Oczywiście wszędzie jest wskazany rozsądek. Możemy dać tylko to, czego uczucie już znamy i mamy w nadmiarze. A jeżeli nie znamy i nie mamy tego w nadmiarze, mamy jakiś deficyt, to tego nie wymyślimy sami. Po prostu nie. Nie da się. Ponieważ nie wiemy, co mamy dać. No. I statystyki są tutaj bolesne bardzo, bardzo bolesne, jeśli chodzi, patrzy się na statystyki. Ale no, trudno. Nie będziemy kończyć tego pesymistycznie. Po prostu dawajmy z siebie, ile możemy dać, mądrze inwestujmy te uczucia, budujmy na nich, a jeżeli ktoś poczuje piękno, to będzie dobry, bo ludzie nie są źli dlatego, że są źli, bo ludzie nie są źli. Tylko ludzie są źli dlatego, że nie wiedzą, jak smakuje dobro, a więc próbują innych rzeczy. I dlatego to tak czasami wychodzi. A no, poza tym, że niektórzy ludzie mają taką inklinację do takich trudnych spraw. Bądźmy dobrzy w nadmiarze, bo wtedy to pewnie zaprocentuje. I tego Państwu serdecznie życzę. Życzę Państwu wszystkiego dobrego. Szanujmy czas, który nam pozostał. Wszystkiego dobrego.